Siemanko widzowie. Właśnie jestem na pana z dzisiaj łące. Trochę on kosił, trochę ja. Mamy czerwiec. Ja mówiłem, że dziś w tym odcinku będziemy kosić i mam dla was niespodziankę. Idziemy po nową rzecz dzisiaj. Dwie. Nie, nawet silnik. Idziemy kupić coś innego. Dużo lepszego. Więc będzie za niedługo już. No, można powiedzieć, budowa now-, nowego rzeczy. Dzisiaj pożyczamy rozrzutnik od pana z dzisiaj. Nie. W następnym odcinku, co ja gadam, pożyczamy od pana z dzisiaj ten rozrzutnik. Tyle mam na głowie. Przepraszam, że jak mówiłem w tym drugim odcinku, jak miało być wieczorem event, ale nie, nie nagrywałem, bo nie miałem czasu. Poleciało dobre rzeczy. No, poleciał na przykład mi Los No My Hospititos czterdzieści cztery miliony z mutacją. Mam jeszcze Los Pugis Gold trzydzie-, prawie czterdzieści milionów.
To wyschnie. Sprzedaję wóz. Byłem przyczepka, już mam, widziałem dobre rzeczy. Chcę sobie kupić auto, ale jeszcze nie wiem, czy w ogóle kupię ten, te auto. Mamy tysiąc złotych, może po zimie kupimy. Ja już mam tu grudzień. U mnie już jest wylepione wszystko. Bałwan. Jak wy oglądacie, macie już grudzień. Tak samo jak ja. Ale tu mam czerwiec. A za to grudzień będzie u was. Ty. Za to u was, jak będzie Boże Narodzenie, to nie będą Sylwestra. Mm. Tam jeszcze muszę to skosić. No i będziemy jechać. Mogę wam zdradzić. Pożyczam przyczepkę. Biorę ten mój nowy ciągniczek, bo tamten mi się zepsuł. Zepsuło mi się. Byłem na polu, pana z dzisiaj. Wleciał mi, wleciało mi coś w silnik i pff. No i nie ma ciągniczka. Tak było.
Sąsiedzi się. Widzimy się, jak przyjadę na godzinę. Dobra, widzowie, ja już jestem, zobaczcie. Co sąsiad wybudował. Kury ma. Mus-, muszę mu kupić. Ja mu wybudowałem tak na niespodziankę. Nie wiem, gdzie jest sąsiad. Dobra, odkładamy. Kurki małe są. piętnaście kurek. A ja lecę po ciągnik. Muszę odczepić to. Muszę do takiego pana Sławka jechać. Po przyczepkę dla zwierząt. Tylko zobaczę, gdzie on jest. No, tu gdzieś. Jakby to takie... O, tu. Tak, tu. O, tu jest ta przyczepka. Obok sąsiada pana. Uuu. A właśnie. Nie chcę wam mówić, ale mam plan kupić na gospo coś fajnego. Nie rozrzutnik. Widzisz? Więc lecimy. Widzimy się, jak już przyjadę, bo to nie mogę nagrywać. A to tam trzeba dalej jechać. Więc widzimy się, jak przyjadę. Dobra, widzowie, ja już jadę.
Więc jesteśmy na gospie. Tylko... Dobra, widzowie, jesteśmy. Ja muszę tylko je wyładować. Tylko muszę wyładować, bo one bardzo źle się ruszają. I widzimy się, jak rozładuję. Dobra, widzowie. Już rozładowałem. Tam są. O Boże. Tak naprawdę kupuję ta przyczepka. Bo to jest do zwierząt taka. A ten wóz muszę trochę... Albo nie. I się widzimy już w następnym odcinku.